Witam, jesteśmy sobie u mnie w domu, dzień dobry. I zaczynamy pierwszy vlog na moim super kanale. Zasubskrybujcie oczywiście. I tak, jest godzina 11, więc ja jestem już prawie spakowany. Tutaj mam jakby tak. Tutaj mam buty przyszykowane, plecaczek z przekąskami. Tutaj jest stacja ładowania wszystkiego, jakichś słuchawek, AirPodsów. W sumie to to samo. Głośników, powerbanków i tak dalej. I jestem już prawie gotowy, ale outfitik na dzisiaj się prezentuje tak, że biała koszulka, spodnie wow, Nike i taka bluza, bo jednak będę jechał te 16 godzin, w ogóle sobie tego nie wyobrażam, kochani. Pierwszy raz będę tyle jechał, ale no bardzo się cieszę, że właśnie jedziemy do tych Włoch. No i widzimy się chyba na miejscu, więc no. Hejka kochani, dobry wieczór, dokładnie.
Dobry wieczór.
Jest godzina 21 i jesteśmy mniej więcej w połowie drogi, mamy być we Włoszech o 8 i zatrzymamy się w
Nie. Dobrze.
Brnie, tak, w Brnie. I tam będzie jakiś, według naszego pana przewodnika, będzie tam super kompleks restauracyjny i nagramy tam wam vlog.
Ukochanego.
W sensie następną część, więc zapraszam.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy.
Witam wszystkich serdecznie. Jest godzina 22:30, 33, no i jesteśmy na parkingu, no gdzieś w Czechach, przy granicy z Austrią.
33. Gdzieś tam.
I ogólnie toaleta jest płatna, więc poszliśmy do autokaru.
Ale nam Sky.
<laughs> Tylko Amelka skorzystała.
Mnie stać, więc poszłam.
No, ale my się już raczej widzimy we Włoszech, bo...
1 euro to 5 zł.
Nie, nie we Włoszech, tylko...
A ja 4,58.
We Włoszech, tak, we Włoszech.
Zapłaciłam 5 zł za toaletę.
Bo już raczej nie będę nagrywać, idziemy teraz spać.
Tak, no wiesz, trzeba. I za wodę.
Więc pożegnajcie się.
Luksusowy ten kibel. Nie.
Pa. Hejka kochani, jest godzina 7 i no spaliśmy trochę, bo poszedłem spać o 3, <laughs> ale w ogóle no ciężka historia. Ale obudziliśmy się, jesteśmy teraz na jakiejś stacji już we Włoszech. We Włoszech czy we Włochach?
We Włoszech.
No, we Włoszech. I Zuzia i Amelia sobie kupiły kawę, a ja miałem croissanta, ale już go zjadłem, więc no. Teraz będziemy jechać do tej Padwy, więc tam się widzimy. Hejka!
Hi guys.
Jesteśmy w Bazylice Świętego Antoniego i tu jest tak pięknie, patrzcie.
Świętego Antoniego.
Jest bardzo ładnie.
OMG.
Jest taki ładny dziedziniec. Coś więcej wam nagramy później, bo wchodzimy do kościoła.
Hejka, jesteśmy w kościele.
Na pierwszym miejscu wiara.
Piękny kościół, piękna bazylika.
Tak, bardzo, bardzo ładnie. Zaczekajcie.
To jest bazylika w sumie.
Cudowne widoki. No, bazylika. Do środka nie możemy nagrywać, ale...
Pokaż na Kubę, jak ogląda ten. Nie pamiętam, jak to się nazywa, to chyba się nazywa szata kościelna. Szata kościelna, maybe. Bardzo ładnie.
O, dzwonią dzwony. Czekajcie.
Ej, widać anioła? Może trochę widać.
Widać.
Tam jest anioł i ogólnie...
Ale gdzie? Tam na samej górze widać.
A ten ksiądz powiedział, że jak będziemy kiedyś jeszcze w Padwie, to że mamy do niego dzwonić i że wtedy on da tak anioła, żeby nie padało. <laughs>
Genialne. Możecie coś powiedzieć.
No, więc jest ciekawie.
No, ale w środku nie możemy nagrywać, więc tak.
A gdzie jest Ksawik? Tam, tam.
Ksawik, Ksawciu.
Ksawik, Ksawciu.
My jesteśmy fanami Ksawcia. Ksawciu
Myślałam, że jakąś linę wziąłeś. Co to mi ktoś da?
to jest moje.
A!
Ksawciu to jest nasz idol ogólnie i ja jestem wielką fanką.
O.
Przyjechałam na tą wycieczkę tylko i wyłącznie dla niego, żeby móc na niego patrzeć. Ogólnie będę mu siedzieć pod pokojem, bo jestem taką jego fanką. I na tym zakończyliście?
Chyba tak, nawet nie pamiętam.
Hejka fani, dzień dobry.
Hi fani.
Hello.
Jesteśmy sobie na rynku gdzie? W Padwie.
Padwie.
I jedliśmy lody, jedliśmy croissanty, naprawdę jesteśmy najedzeni. I teraz będziemy jechać do hotelu już,
Na plażę.
a później na plażę, no i jutro do Mirabilandii, więc jeszcze mi się wydaje, że z dzisiaj dam z plaży jakieś nagranie, ale już następne będzie z Mirabilandii.
Jeszcze 3 godziny drogi do tego hotelu.
No, jeszcze nas czeka długa podróż, no, ale dzisiaj dam jeszcze pewnie z plaży vloga, więc no, tam się widzimy. Witamy, jest godzina około 10:15, no, i jedziemy do Mirabilandii i zaraz tam będziemy i coś tam, no w sumie już widać, więc naprawdę zaraz tam będziemy.
15. Już widać, już widać. To jest koło Raweny w ogóle. Czekajcie.
No, jechaliśmy tam z pół godziny.
O, patrzcie, tu jest Mirabilandia w ogóle już.
O. Tu, więc my zaraz tam będziemy i nagramy wam tam super vlog.
Tak, będzie super.
Po prostu jesteśmy cali mokrzy, pani. Mam całą torbę zalaną, po prostu masakra.
Jesteśmy, Zuzia,
Jesteśmy w Maku.
włoskim i są tu różne takie fajne rzeczy, patrzcie. No.
A to może być to McBacon, może być to.
Chicken burger, to są w ogóle jakieś rzeczy nie z tej ziemi, ale my mamy lepsze, prawda? No. A Klaudia, poczekaj, bo tutaj się rozmazało.
Weźmiemy McFlurry.
Jak ci się, Klaudia, podoba?
Świetnie jest. Pięknie jest.
Agatka, wszystko okej? Dobrze. A Ksawer, jak ci się podoba?
Czapka idola.
O, właśnie, Ksawery ma moją czapkę, bo dostanie udaru. Więc...
Czemu mu dałeś czapkę?
No bo dostanie udaru, trzeba być miłym i pogodnym.
Tak. Dostanie udaru.
Dobrze, kończymy vlog. Kochani, właśnie wracamy. Byliśmy 5 razy na tym najlepszym, 4 razy na tym takim troszkę gorszym. Ogólnie zaliczyliśmy wszystkie najlepsze atrakcje, ale moja fryzura prezentuje się okropnie. Pomachaj. Proszę. No i... Kurde, no. No i było bardzo fajnie. Naprawdę. Co? Jeszcze jakoś podsumuj ładnie.
Żygać mi się chce.
No mi też, ale było super. Hejka fani.
Hello.
Idziemy do autokaru, który stoi sobie tutaj. I ogólnie to jedziemy dzisiaj do San Marino, więc powinno być bardzo fajnie. No i widzimy się chyba tam, bo już nie będziemy nic raczej w autokarze nagrywać, więc hejka fani.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy w San Marino. Tutaj za nami jest ratusz, jesteśmy na placu głównym.
No i zawiała.
I nie można tu w ogóle używać internetu, ale bardzo dobrze się bawimy.
Karta EKUZ też nie działa.
Karta EKUZ w ogóle nie działa, no to jest dramat, po prostu ja się czuję tutaj trochę niebezpiecznie. Ale no, idziemy coś zjeść, prawda? Amelia, witam, witam.
Zjeść.
Przywitajcie się. I idziemy teraz coś zjeść. I ja, gdzie jest Ksawier?
Sawery!
Ksawery zaraz przyjdzie też. Hejka fani, jesteśmy na lodach i granitach. Dziewczyny mają granity, ja mam loda. Ksawier, co ty masz?
Melona.
Granitę melon. I ogólnie bardzo tu mają dobre lody. To jest mój dzisiaj drugi lód i ogólnie kupiłem też portfel, a wy perfumy kupiliście. Więc no, bardzo tu jest fajnie w tym San Marino.
Perfumy. Za 5 euro, za 5 euro perfumy sprzedam.
A ja się stargowałem, fani, z 45 euro na 20 euro, więc no ja jestem po prostu targowiec. I no, żegnam.
Hejka fani, jesteśmy nadal w San Marino i ja sobie kupiłem takie chipsy za euro 50 i to też
A ja mam wodę, picie wodę.
takie fajne super rzeczy. I to jest taki super widok właśnie, więc no bardzo fajnie, nie Zuzia? A Zuzia ma darmową wodę, którą sobie nalała w kranie, więc Zuzia oszczędza, ale ja też w sumie, bo to jest mój taki lunch, powiem.
Pijcie wodę. Nie, ja się zarzekam.
No i teraz będziemy już jechać do Rimini, więc no. Elo, elo.
Fani, właśnie jemy śniadanie wraz z dżemem Viva Diva i Zuzią Zakrzewską. Ogólnie jem brownie, bardzo dobre. Super. Degustacja. Brazylijska degustacja. Co dalej? Jedziemy do Wenecji tutaj i kończymy naszą przygodę z Włochami i wracamy do smutnej rzeczywistości, a szkoda. Wracamy z powrotem do naszej szkoły, a szkoda. I jest super ogólnie, bardzo się cieszę. A, jest tutaj bardzo dobry sok pomarańczowy. Jak będziecie, ananasowy też jest dobry, musicie spróbować. Tyle chciałam powiedzieć, dziękuję.
Dobrze. Hejka fani, jedziemy właśnie do Wenecji i się okazało, że ja w ogóle jakieś, jak to audio guide'ów się zgubiłem to gdzieś. I jedno takie coś kosztuje 300 zł, ale jestem przekonany, że to jest w walizce i na pewno tam jest. A najgorsze jest to, że ja jeszcze miałem ze sobą audio guide'a Ksawerego, który też gdzieś się posiał. Więc no jest
To ty posiałeś jego audioguide.
Będzie
I będziesz za nie
nieprawda.
wypakowywać swoją...
płacił 6 stówek.
Nie będę, bo ja je znajdę.
Będzie wypakowywać walizkę w Wenecji.
One uciekły od ciebie już.
Nie, one są w walizce, a ta walizka, ja wszedłem pierwszy do autokaru i walizka jest na samym końcu, więc żeby ją wyciągnąć, to ten pan kierowca będzie tam musiał ze mną pół godziny spędzić.
My już popłyniemy, a ten będzie nadal audio szukać.
Ale no, będą audioguidy na 100%.
Na 100%.
Na pewno. Hejka pani, jesteśmy w sklepie i ja mam ogólnie jakąś bardzo fajną fryzurę, podoba mi się.
Mhm, jest ekstra.
I zaraz idziemy na rejs statkiem i płyniemy na plac Świętego Marka, chyba Marka, nie pamiętam, do Wenecji i będzie na pewno super. Co, Ksawix? Będzie super?
<laughs> Będzie ekstra. Lubisz wiosłować?
Będzie ekstra, wow, no. On taki nieśmiały troszkę, ale będzie ekstra, będzie ekstra.
Będzie.
Więc no, widzimy się na stateczku.
Zbierają swoje
Hejka fani, płyniemy sobie
Hello.
zdobycze, może tutaj po owocach morza.
statkiem, zobaczcie, do Wenecji i zaraz będziemy.
To jest piękne, że jak idziemy tutaj do restauracji,
I naprawdę jest bardzo fajnie.
Byliśmy w sklepie, słuchajcie, i ja próbowałam zapłacić.
to mamy świadomość tego, że jemy owoce morza z dnia.
Ktoś mi zrobił podstęp.
Czyli wieczorem idziemy do restauracji, kupujemy, słuchajcie, owoce morza i wiemy o tym, że one były rano przywiezione do
Ja kupiłem wczoraj portfel i z tego portfela była taka karta, taka plastikowa, nie? I ja ją dałem Zuzi
Pod
restauracji.
i Zuzia tym próbowała.
etui, w której trzymam kartę.
One nie są mrożone, także
I Zuzia to próbowała tym zapłacić, więc bardzo fajnie. A nagramy wam w ogóle z Wenecji, będzie super vlog na pewno.
coś miłego, słuchajcie, dla
No, więc pomachajcie dziewczyny. Płyniemy statkiem.
Hejka fani, zwiedzamy sobie Wenecję. Płynęliśmy gondolą z Zuzią i naszymi paniami się złożyliśmy na tą gondolę. A teraz zwiedzamy sobie wszystko. Jest tu naprawdę bardzo ładnie. No i tutaj wam damy jakieś te, jak przebitki, jak tutaj jest ogólnie, więc zapraszam. Hejka fani, jesteśmy w Wenecji przy tym moście fajnym.
Chodzimy sobie.
I ogólnie zaczął padać deszcz, a my idziemy na lody do self-service. I ogólnie, w sensie to się tak nazywa, ja wiem, że to w Polsce znaczy samoobsługa, ale wręcz przeciwnie, nawet nam przynieśli do stolika.
No.
Więc no, idziemy sobie coś zjeść.
No.
Więc papa. Hejka fani, właśnie wróciliśmy z Wenecji i ja otworzyłem walizkę, żeby znaleźć te audioguidy.
I są!
I są, mamy audioguidy.
A ja, słuchajcie, myślałam, że zgubiłam tego audioguide'a, ale się okazało, że został w autokarze i też cały dzień chodziłam bez audio.
Także straty audioguide'ów wynoszą 0 na cały autokar, no.
A teraz już je oddajemy. No i co?
Teraz już je oddajemy, więc no jest strasznie duszno, ale to jest kwestia czasu.
Jezus, jak tu jest duszno.
Dobrze, więc widzimy się później. Hejka wszystkim, jesteśmy w Polsce i ogólnie po bardzo ciężkiej podróży Klaudia uratowała nas <laughs> tabletkami Aviomarin, które uspały nas jak sarenki po prostu.
Hello. Syrenki. Sarenki.
Sarenki.
Jeszcze się wyspaliśmy, wypoczęci jesteś.
Jesteśmy wyspani, wypoczęci.
Mhm. Szczególnie ja.
Ja w ogóle <laughs> spałem bardzo długo. Ja pierwszy raz tyle spałem, w ogóle pierwszy raz wziąłem te tabletki Aviomarin, bo ja nie mam choroby lokomocyjnej i nigdy tego nie brałem. A teraz mi Klaudia dała i
Ja też nigdy nie brałam.
my i Zuzia po prostu od razu poszliśmy spać.
Ja to w ogóle odleciałam.
Amelia Stelczyk też to w ogóle od razu po tych tabletkach <laughs> wszyscy poszli spać.
Lulu.
A ja jeszcze później montowałem tego vloga w nocy,
No ja się przebudzałam i widziałam, jak on
bo mnie Ksawery obudził i ja montowałem tego vloga.
No strasznie. Obudził cię współpracą.
Tak, obudził mnie i słuchaliśmy sobie razem muzyki o 3 w nocy. A ja montowałem vlog, więc no.
Oni lubią tak razem.
Ja już tutaj nie będę nic nagrywał, spotkamy się pod szkołą i się pożegnamy, więc papa fani. Pani, Jesteśmy pod SP10. Skończyła się nasza podróż, więc zasubskrybujcie kanał. Dziękuję wam bardzo za ten vlog i do następnego razu, do Paryża. I pożegnajcie się z fanami.
Pa, pa!